Siemano maneczko mordeczko, ja jestem Patryk i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj robimy mini opening, będziemy odbierać rzeczy z ale pucharów, jak widzicie. Tutaj mamy starcie, skrzynkę zadymiarza, odblokujemy nowego zadymiarza Colta. W sklepie mamy za darmo oczywiście też skrzyneczkę, więc ją otworzymy. Jeśli wypadnie postać jakaś, to oczywiście nią zagramy. A więc tutaj zaczniemy z Alei Pucharów. Zbierzemy nowe wydarzenie. Tutaj otwieramy skrzyneczkę. Nie było postaci. Tutaj Colta odblokowujemy. I proszę bardzo, nowa postać na naszym koncie jest. Dobrze. A więc teraz tutaj tylko wejdziemy, weźmiemy sobie darmową skrzynkę. 24 monety, 5 punktów mocy do Shelly i 10 punktów mocy do Nity. Dobra, tutaj 3 skrzyneczki. O, mamy nowego zadymiarza i jest nim El Primo. Dobrze. Jest dobrze. El Primo. Dobra, tutaj otwieramy 21 monet, 5 punktów mocy do Shelly i 5 punktów mocy do El Primo. Ostatnia skrzyneczka, 14 monet, 4 punkty mocy do Colta i 4 punkty mocy do El Primo. Super. Więc sobie zagramy najpierw El Primo. Jedną rundkę na solo showdown. I jest dobrze na razie. Przepraszam was za mój głos, ale jestem troszeczkę chory. Dobra. Dobra, tutaj od razu sobie zbierzemy. Tutaj jeden Power Cube. Tutaj Colt nam pomaga zebrać drugiego. Dziękuję Ci, Colt, za Twoją lojalność. Dobra, odda mi pan. Dobra, tutaj skoczymy sobie na Nitę. Kurczę, coś mi się zacięło. Dobra, tutaj z Bo sobie zabraliśmy już Power Cubesy. Tutaj o, idziemy na skrzyneczki. Tutaj akurat jest ich dużo, więc jest dobrze. Dobra, tutaj od razu dwa Power Cubesiki. Dobra, tutaj Bull wjechał na Shelly, ja się tym zbytnio nie przejmuję. Dobra, tutaj zabiję sobie Shelly. Pierwsza rundka El Primo jest nawet spoko. Tam Bull wchodzi w strefę, nawet nie wiem po co. W sumie kto by chciał wiedzieć. No w sumie ja bym chciał wiedzieć, ale ja bym tak nie robił. Cześć. Cześć. Dobra, dał nam jednego Power Cubesa, jest bardzo lojalny.
Dobra, tutaj sobie 8-bit. No i zabity został. I pięknie. I pierwsza rundka El Primo wyszła bardzo dobrze. Żeton, 10 pucharków, 44, 44 tokeny. I tutaj gramy jeszcze jedną rundkę Coltem. Dobra, tutaj już. Dobra, tutaj zbieramy już Power Cubesa pięknie. Nita odeszła, więc jest dobrze na razie. Dobra, ja tej Nicie może trochę pomogę umrzeć. Umrzeć jej pomogę. Chyba że ona mi pomoże umrzeć. Ale ja bym chciał, żebym ja jej pomógł, bo ja jestem bardziej lojalny. Tutaj zbieram Power Cubesa. Tutaj Poco, który jest niespoko. Kurczę. Jest trochę źle. No plus 2 pucharki. Nie wyszło dobrze. No plus 2 pucharki. 99 pucharków. Serio. Serio. Dobra, a więc jeśli chcecie, żebym dalej nagrywał Brawl Stars, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Hej!